Cześć moi drodzy, ja jestem Mac, a to jest kolejny odcinek z gry Gothic 2 Noc Kruka. Wczoraj zakończyłem odcinek, moi drodzy, na Słonecznym Kręgu. Tam, gdzie jest rytuał naprawienia oka i nosa. No i postanowiłem oszczędzić wam tą podróż do miasta. No i sobie tak po prostu tylko sam przeszedłem, więcej nic nie robiłem. I teraz chodźmy może tutaj do koszar i porozmawiajmy, albo raczej nauczmy się od Mortisa troszeczkę siły. Zobaczcie, że mam punktów nauki 51.
Chcę być silniejszy.
Dobrze, i zobaczmy, czy on czegoś nas może tutaj nauczyć. Siła plus 5, koszt 10 punktów nauki.
Nie mogę cię już niczego nauczyć.
No co ty gadasz?
Jesteś za dobry.
To kto tu może mnie nauczyć w takim razie?
Już jesteś silny.
Dobrze, jestem silny, okej, ale kto tutaj może nas nauczyć teraz siły w takim razie? No i to jest, szczerze mówiąc, moi drodzy, lekki problem. Bo dopiero chyba ewentualnie ktoś może mnie nauczyć, ale jak to się nazywa, w Górniczej Dolinie, tam jak już ktoś, albo ewentualnie gdy wstąpię na służbę paladynów, wtedy tam ktoś mógłby mnie nauczyć, tam w rezydencji, tam w okolicach Lorda Hagena. Dobrze, więc w takim razie dzisiaj może wykonamy sobie jakąś misję, a siła ewentualnie przyjdzie nam z biegiem czasu, ewentualnie może kogoś znajdziemy innego, to nam wtedy, wiecie, wtedy taka osoba nas nauczy tej siły. Porozmawiajmy z Jackiem.
Hej, ty!
Ahoj, szczurze lądowy! Utknąłeś tu na dobre, co? Hehe, trochę blado wyglądasz. Ale nie przejmuj się, chłopcze. Przyda ci się trochę świeżej morskiej bryzy, ot i wszystko.
Czym się tu zajmujesz?
Dawno temu, kiedy byłem takim młodzikiem jak ty, wyruszyłem w morze i żeglowałem przez niejeden sztorm. Wiele lat temu osiadłem w Khorinis i zająłem się tutejszą latarnią. Gdzie tam? Niby nic wielkiego. Ale tylko dzięki tej starej wieży mogę być blisko mojego prawdziwego domu. Nie byłem na górze od wieków.
Dlaczego?
Odkąd te łotry zajęły moją latarnię, bałem się do niej zbliżyć na 20 kroków. Banda łajdaków. Wiesz, to ci bandyci z Górniczej Doliny. Najpierw po drugiej stronie gór był wielki huk, a potem cała ta zgraja zwaliła się do miasta jak plaga szarańczy. Teraz kryją się, gdzie popadnie. Nawet w mojej latarni.
Myślę, że wypatrują jakiegoś statku, który mogliby zająć. A i niech sobie zajmują. Byle tylko wynieśli się z mojej wieży.
Często odwiedzasz miasto?
Miasto jest tylko tak dobre, jak jego przystań. Zawsze to mówię. Przystań jest oknem na świat. To tutaj spotykają się ludzie. Tutaj wszystko się zaczyna. Gdy przystań schodzi na psy, miasto wkrótce podąży jej śladem.
Opowiedz mi o przystani.
O, przystań w Khorinis to już nie to samo, co kiedyś. Zostały tu same szumowiny. Statki przestały przypływać, nie ma handlu. Ta przystań to już stara historia.
Więc dlaczego stąd nie odpłyniesz?
A kto by przyjął na pokład takiego starego wilka jak ja? Ludzie myślą, że stary Jack nie nadaje się już do żeglowania.
A mają rację?
Do diaska, toż to brednie. Jak tylko poczuję pod nogami deski pokładu, dam jeszcze popalić niejednemu młokosowi.
Co masz na myśli, mówiąc szumowiny?
Popatrz tylko na nich. Leniwe obwiesie. Większość z nich nie wie, co to uczciwa praca. Całymi dniami nic tylko żłopią piwsko i puszczają ostatnie pieniądze w burdelu. Dobrze ci radzę. Trzymaj się od nich z dala.
Dlaczego statki przestały tu przypływać?
Mówią, że jak skończy się wojna, wszystko będzie po staremu. Ale to bzdury. Uwierz mi, marynarz zawsze wie, kiedy miasto schodzi na psy. Czuje to we krwi. A powiadam, ta przystań jest już stracona. Nigdy nie wróci do dawnej świetności.
Dobrze. Czyli dowiedzieliśmy się co nieco o przystani. No i też automatycznie dostaliśmy od Jacka misję. Moi drodzy, tutaj niedaleko znajduje się latarnia morska i ona kiedyś tak naprawdę należała właśnie do Jacka, jednak bandyci stamtąd go wygonili. No i musimy właśnie odbić tą latarnię z bandytów, no i tam wstawimy Jacka wtedy. Pójdziemy go poinformować i on tam sobie przyjdzie. Jak sami słyszeliście, moi drodzy, Jack był kiedyś kapitanem na statku, czy tam marynarzem. No i ta osoba może, moi drodzy, może nam pomóc tak naprawdę w dalekiej przyszłości, jeśli chodzi o tą grę. On może zostać kapitanem naszego statku, gdy będziemy płynąć do dworu Irdora.
Lepiej by było, gdybyś przestał.
To jest taka ciekawostka. Zobaczmy, czy Zuris ma jakieś fajne, ciekawe zwoje.
Pokaż mi swoje towary.
Potrafi niczego zatrzymać.
Z czarami oczywiście.
Nie mogę się zajmować wszystkim.
Ma tego dużo tutaj, bez dwóch zdań.
Ktoś musi pracować.
Ja bym tutaj sobie parę zwojów kupił.
Nie mogę się zajmować wszystkim.
Bryłę lodu wezmę, bo jest nawet taka generalnie tania według mnie. Lodową strzałę, a wezmę wszystko wręcz.
I pracuje niemal przez cały czas.
Tutaj widziałem grom gdzieś, tutaj jest 200 sztuk złota, też kupię.
Gdybym sama tego nie widziała.
Ktoś musi pracować. Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Może małą burzę ognistą. Trochę straciłem kasy.
Inaczej zajmować się wszystkim.
Co to za amulet, tak z ciekawości? Wow, fajny.
Nie wierzę. To przecież okropne.
Świetny, bym powiedział.
Nie czego zawsze to powtarzam.
Kurczę, muszę go kupić od niego. Chyba że jeszcze poczekamy, to coś lepszego przyjdzie tutaj.
Teraz każdy już o tym.
Okej, w takim razie ja tutaj się albo nie, nie będę się miksturował.
Sama widziała.
Tylko pójdę się gdzieś przespać, tak, na szybkiego.
Wyobraź sobie.
Tajemnica. Nie potrafię tego zatrzymać.
Tu mamy jakieś łóżko, ale wiecie, ktoś <laughs> może nas wygonić stąd. Dobra, mniejsza z tym. Odpocznijmy do rana. W zasadzie nikt nas nie goni. Ale to fajnie.
Widzisz, to nie było takie trudne.
A nie, to dom Zurisa był.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Baltram jakiś taki zdenerwowany.
Gdybym sama tego nie widziała.
No proszę, jednak można.
Okej.
Gdybym sama tego nie widziała.
Dobrze, zapiszmy grę. No i będziemy powoli szli tam wyżej. Może się przygotuję mniej więcej, wezmę te zwoje. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś bardzo ciężko, tak mi się przynajmniej wydaje.
Gdybym sama tego nie widziała.
Ale lepiej, moi drodzy, się przygotować na wszystko.
Tak, to bardzo ciekawe.
Weźmy grom, to, to i to. No i okej, tyle by było, jeśli chodzi o te rzeczy.
To interesujące.
No może za szybko wyciągnąłem tą kuszę.
Odłóż broń!
I teraz troszeczkę trzeba zapolować, bo tutaj jeszcze nie łaziłem. To będzie tutaj pełno zwierząt. Co połazimy tutaj. No rzadko tutaj człowiek bywa, szczerze mówiąc tylko raz. Więc warto tutaj podejść i już więcej nie przychodzić. Tutaj będziemy właśnie szli obok murów miasta. No i tam wzdłuż. Tutaj tak naprawdę raz się bywa, później nie przychodzi. Więc możemy poświęcić tą chwilkę i tutaj poszperać. Mamy olbrzymiego szczura. I pełno chrząszczy. Warto też je pozabijać, bo 10 doświadczenia niby jest za nie tylko. No ale one tak naprawdę są w takiej kupce. Tak po 3-4 sztuki, więc warto, warto, naprawdę. Okej. Ale tego tutaj mamy, zobaczcie. Kretoszczury. Dobrze, i tutaj będzie jaskinia z tego co pamiętam. Albo i nawet tutaj jest, o zobaczcie. Nie wiem co mogę w niej spotkać, więc lepiej uważajmy. Na razie same chrząszcze. O, rozgałęzia się. Bandyci. I zobaczcie, że tutaj mamy lekki orkowy topór. No i na przykład, gdy chcemy wypełnić misję związaną z przyniesieniem dla Harada broni orkowej, to właśnie mamy tutaj zaraz. O, bandyci, rabuś.
Nawet słabi są. Dobrze. Dalej się ciągnie. No i chrząszczów tu jest pełno. Wejdźmy dalej. Ha, tu jest takie właśnie dziwne miejsce. Z takim posągiem orka i same są takie igły tutaj w ziemi. Ciekawe miejsce, naprawdę. Dobrze, w takim razie wychodzimy stąd. A może jeszcze jednak sprawdźmy, co mamy tutaj ciekawego. Kuferek widzę, że leży. No, będzie mi teraz strzały zabierał. Śledzik. Dobra, niech będzie. <clears throat> Co my tutaj jeszcze mamy? Zobaczcie, ile tutaj chrząszczy leży. Naprawdę, ja będę zabijał je. Dobrze, tutaj mamy drugie rozgałęzienie, jeszcze tutaj wejdziemy na chwilę. Aż myślałem, że się będę spodziewał bandytów, a tu jednak zobaczcie, nic nie ma. Dobra, wychodzimy w takim razie z jaskini. Została zwiedzona, nic w niej nie było tak naprawdę. Dwóch rabusi, parę szczurów, to wszystko. Chodźmy jeszcze tutaj na prawo. Sprawdzimy, co tutaj mamy ciekawego. No i niestety już tutaj nie wrócimy. No bo po co? Nie, nie, tutaj raczej nic nie znajdziemy. Tu tak naprawdę jest wielka skała, a zaraz znajdują się mury miasta, więc tutaj jest ślepa uliczka. Dobrze, więc wróćmy teraz na główną ścieżkę. No i musimy wejść na górę. Tam będzie znajdowała się latarnia morska, w której są, no niestety, bandyci. Zawsze miałem z nimi problem, jak mam być szczery z wami, dlatego tutaj wziąłem sobie parę zwojów, jednak teraz mam już lepszy pancerz, no i lepszy asortyment, więc z bandytami powinienem dać sobie radę. No ale wiecie, wziąłem parę zwojów, żeby mi one tutaj troszeczkę pomogły. No i zapewne tak będzie. Wziąłem lodową strzałę, która albo od razu ich zabije, albo ewentualnie zamrozi i przynajmniej wtedy, gdy ich zamrozi, będę miał taką chwilę czasu, żeby... Wow, dzik. Będę miał taką chwilkę czasu, żeby zająć się innymi bandytami. Dobrze, tam są, widzę. Dobra. Dobrze, już widzę bandytów. I wiecie co, ja użyję taki jeden czar, który działa na parę osób. Ja go kupiłem, nie wiem czy widzieliście, ale on się nazywa Grom. Jest to, szczerze mówiąc, bardzo efektywny czar. Fajnie on wygląda. No i nieźle łoi. Tych bandytów oczywiście. Podejdźmy do nich jak... Ach, kurczę, jak najbliżej. Użyjmy to jak najszybciej też. Oj, oj. Dobra.
Teraz zginę chyba, wiecie? Tak coś czuję. Wow!
Stój, śmieciu!
Dobrze, ale z życia im ładnie zleciało. Czekajcie, ja tylko tak sprawdzę, czy ktoś mnie goni. No, przestali. Ale fartem przeżyłem. Weźmy tutaj teraz życie sobie. Te może. I jeszcze miksturkę many. I co my tutaj mamy za zwoje? Ognista strzała. Mała burza ognista. Co wy na to, żeby to użyć? Bandyta. Świetnie. Dobrze, jeden nie żyje. Wow, 300 doświadczenia. Jak sami widzicie, chyba są nieźli ci bandyci, więc dobrze, że te czary wziąłem. Dobrze, miksturka many. Lodowa strzała, bryła lodu. Bryła lodu może, co wy na to teraz? Pójdzie w ruch. Bandyta tutaj jest. Nie wiem, czy ja go trafię. Albo tamtego jeszcze. O, cholera jasna. Pytanie, gdzie mamy ostatni save, bo nie wiem, czy zapisywałem, jakie byłem tutaj. To jest chyba to, czy nie? Nie, nie, to nie jest to. Oj Boże, ja jestem w mieście jeszcze. A, i dałem ciała. Bez dwóch zdań. Dobrze, wczytam to, moi drodzy, i zrobię dla was krótką przerwę, no i widzimy się na samej górze, ewentualnie jeszcze raz będę ich to tam zabijał. Więc, moi drodzy, małe ZW. Dobra, moi drodzy, jestem ponownie. Jeszcze raz zapiszę grę, ale w tym miejscu już. No i bandytów żadnych nie zabijałem, więc jeszcze raz to zrobimy. Więc tak, użyjmy gromu. Tak jak przedtem. Ojojoj, chwila. Tylko że tym razem się schowajmy może za tą barykadą. Dobrze. Tak może trochę się... Wy to widzieliście?
To już koniec, śmieciu!
Wow! Nieźli są ci bandyci, naprawdę. Dobrze, że te czary wziąłem. Dwa pociski celne z łuku. No i po prostu ja nie żyję. <laughs> Więc gratulacje dla nich. Ci są po prostu, no, wyjątkowo jacyś dobrzy. Okej, spróbujmy jeszcze raz w takim razie. Tylko że już nie róbmy tego błędu, co przed chwilą. O cholera jasna. Okej. Wezmę miksturkę many, niech to trochę podziała ten grom. Możemy przy okazji popodziwiać, jak to fajnie wygląda. Dobrze, ja może odejdę kawałek od nich. Tylko uważajmy na te strzały, bo one są śmiercionośne. Dobra, mi się zdaje, że już mnie nie gonią. Chyba tak.
Uwaga. Patrzcie, jeszcze dziad żyje. Wezmę życie może, o ile mnie nie zabije teraz. I rzućmy jeszcze raz w niego małą burzą ognistą. Uwaga. Dobrze, nie żyje. 300 doświadczenia mamy. Ja się kitram za drzewo, żeby nie oberwać. Szybko wzmacniamy życie, jeszcze manę. No i bierzemy jakiś inny, kolejny czar. No i będziemy w nich rzucać. Lodowa strzała to jest chyba słaby. Słaby czar. Bryła lodu. Tamten się kurczę zaklinował, jakbym miał wrażenie takie. Więc może tak go od boku ten wezmę. A ty dziadu. Dobrze. Ich jest dwóch tutaj. Oj. Dobra. Udało się. Jednak zobaczcie, ile mam życia. Szybko może mi się uda ich zabić, przynajmniej jednego. O mój Boże, wy to widzicie, jak mu życie idzie? Jest, jeden nie żyje. Dobra, ja spieprzam, bo tamten się odmroził i mnie będzie gonił teraz. Ajajaj, ich jest tutaj chyba trzech albo czterech, więc spoko. Tak, jeden chyba tam jest.
Stój, śmieciu!
Ja sobie odejdę na bezpieczną odległość. Dobrze, już mnie nie goni. Okej, więc teraz na spokojnie wzmocnię sobie życie. I oczywiście manę. No i co my tutaj mamy za czary jeszcze? Bryła lodu tylko została. Chyba to powinno wystarczyć. Uwaga. Aj, za bardzo skręcił ten czar. Cholera jasna. Patrzcie, i ten go jeszcze nie zabił. Dobrze. Szkoda, bryła lodu poszła się je. <laughs> Że tak powiem. Jeszcze mam lodową strzałę tylko. No dobra, niech będzie i to. Aj, mi zniosło mnie trochę. Dobra. <laughs> Udało się. Mamy miecz, łuk jakiś, no i reszta śmieci. Śmieci. No to bandyci, moi drodzy, zostali wybici, jednak oni są naprawdę potężni, więc niektórych bandytów trzeba unikać to szerokim łukiem. Wejdźmy do tej latarni. Tak, już nic tutaj nie ma. Otwórzmy jeszcze kuferek. No, wszystko wzięte, same śmieci, 5 wytrychów jedynie było, więc nawet ładna cyfra to jest. Podejdźmy jeszcze na sam szczyt tutaj. Zobaczymy widoczki.
Też taka dziwna muzyka, taka niepokojąca jest tutaj. Nie wiem, czy to słyszycie. Właśnie, możemy coś jeszcze na samym szczycie tutaj znaleźć. Mamy ciekawe zwoje nawet. Tutaj już nic nie ma. I zobaczcie, że pod nami, no może tak nie pod nami, ale chyba tam, chociaż też mogę się mylić, znajduje się ta plaża, na której siedzi ten jeden pirat, którego widzieliśmy w poprzednich odcinkach. Jednak tutaj jednak jej nie widać. Chyba żebym powiększył, czyli zmniejszył mgłę, to wtedy może. Okej, dobrze, więc tak. Moi drodzy, teraz latarnia morska jest czysta, więc możemy wrócić do Jacka. No i powiem mu, żeby sobie tutaj wszedł do niej.
Nic tu nie ma.
Jednak naprawdę ci bandyci byli naprawdę bardzo, bardzo ciężcy. I żeby ich pobić, zużyłem tutaj masakrycznie dużo zwojów. No parę nie trafiło, szczerze mówiąc. Szkoda, no bo tak naprawdę straciliśmy je. No ale co zrobić? Bynajmniej pozbyliśmy się ich i no i misja powinna zostać wykonana. I mogę wam od razu powiedzieć, że takich bandytów jak tutaj jest pełno, takich właśnie ciężkich, więc naprawdę musimy ich unikać. Bo zauważyłem, że ci bandyci, co specjalnie zostali, że tak powiem, stworzeni dla dodatku gry, czyli Noc Kruka, są o wiele, o wiele łatwiejsi. I nawet to możemy sprawdzić, dlatego że trafiając takiego bandytę z kuszy, on umiera tak naprawdę na dwa razy. I dostajemy za niego około 100 doświadczenia na przykład. A tutaj na przykład zobaczcie, że ten bandyta, czy że ci bandyci tak naprawdę byli w samym Gothicu dwójce, czyli oni nie są jakby wprowadzeni do tego dodatku. No i oni są naprawdę o wiele, o wiele ciężcy do pokonania, ciężsi. No i do tego zobaczcie, że mamy aż 300 punktów doświadczenia za jednego, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No a do tego ich strzały z łuku to jest tragedia, to jest coś naprawdę niemożliwego wręcz bym powiedział. No ale okej, mniejsza z tym, bynajmniej zabiliśmy ich. Podejdźmy teraz do Jacka.
Hej!
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nie musisz się już martwić o bandytów zajmujących twoją latarnię.
Naprawdę?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Świetnie. Nareszcie mogę wrócić do pracy. Chodź ze mną do latarni. Jest z niej wspaniały widok na morze.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież
Dobrze. Czyli Jack teraz, moi drodzy, sobie wraca na latarnię morską. No a my wykonaliśmy misję.
Gdzie jeszcze gorzej.
Dobrze, moi drodzy, więc w tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zapraszam do lajkowania oraz komentowania. No i zapraszam także do subskrypcji mojego kanału. Trzymajcie się, cześć!